Koledzy w szpitalu wołają na mnie łysy murzyn.
Rozumiem.
Wasze społeczeństwo jest bardzo rasistowskie.
Nie. Chyba nie jest tak źle.
Wal czarnego w łysą pałę!
Jak tak dalej pójdzie, przerobi go na masło orzechowe.
Trzeba łysych pokryć papą, a czarnych asfaltem.
Czy to wszystko?
Zabij białasa, utnij mu palec. Biały jest gorszy niż chory padalec.
Pan do nas mówił?
Nie, dopingowałem. Białych trzeba pokryć kałem.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka.
Idzie Grześ przez wieś.
Czeko, czeko, czekolada.
Halili, halili, ukuli, Simba.
Powiedział, że jego plemię rzuci nas na pożarcie Simbie.